Czy to, jaką nosisz na co dzień fryzurę, może mieć wpływ na fryzurę okolicznościową? Jak najbardziej. Kobiety możemy podzielić na trzy grupy. Pierwsza to te kobiety, które na co dzień noszą rozpuszczone włosy i nie wyobrażają sobie, żeby miały mieć je spięte. Druga, wręcz przeciwnie, te, które wolą jednak mieć spięte włosy, żeby im nie przeszkadzały w codziennych obowiązkach. I trzecia, którym właściwie wszystko jedno. I tak w przypadku fryzury okolicznościowej, jeśli na co dzień nosisz rozpuszczone włosy, to ciężko pewnie będzie Cię przekonać do tego, żeby je spiąć. Istnieje jedna mała wada fryzur z rozpuszczonych włosów. Niestety jest wielka szansa na to, że ta fryzura nie będzie trwała. Wpływ na to ma wiele czynników. Chociażby pogoda. Jeżeli jest słonecznie i ciepło, ryzyko tego, że się spocisz i włosy będą wilgotne, jest bardzo duże. Natomiast przy deszczowej pogodzie bardzo możliwe, że włosy się spuszczą. I jeżeli na przykład wybierzesz sobie loki, to nie wiadomo, jak one będą się zachowywały. W przypadku upięć jest o tyle wygodniej, że nic Ci nie przeszkadza, nic Ci nie lata i jest to bardziej trwała opcja. W dodatku, jeśli zdecydujesz się na upięcie, na pewno będziesz miała o wiele większe pole do popisu. No i oczywiście większy wybór. W przypadku, gdy na co dzień nosisz rozpuszczone włosy i chciałabyś jednak spróbować czegoś innego, to warto zacząć małymi kroczkami. Tutaj proponuję zazwyczaj albo półupięcie, albo warkocz typu greckiego. Dzięki temu włosy są w dalszym ciągu rozpuszczone, a jednak trochę podpięte. Jest to opcja, która pozwala nam sprawić, że fryzura trochę dłużej przetrwa. W przypadku upięć możemy trochę poeksperymentować. Jeżeli na co dzień nosisz wysoko kucyk, możesz tutaj się zdecydować na trochę niższe upięcie bądź niskiego koka. Warto trochę zmienić swoje upodobania, żeby ta fryzura okolicznościowa jednak była wyjątkowa.
Naprawdę zachęcam Cię do tego, żeby fryzury okolicznościowe na różne przyjęcia, wesela, chrzciny nie były podobne do Twoich codziennych fryzur. Sprawi to, że będziesz czuła się naprawdę wyjątkowo.